Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowuję, jutro będę zajadał przepyszne lody czekoladowe i nie uwierzycie, tylko dwa składniki: czekolada, śmietana. Tak więc zacznijmy temat. Do rondla wkruszam czekoladę. Ja mam czekoladę mleczną, pomieszaną z gorzką. No ale tutaj jakiej użyjecie, taką będziecie mieć słodycz lodów. No oczywiście, jeśli samej gorzkiej, możemy dosłodzić cukrem. Mogę załączyć grzanie i wlewam około stu mililitrów śmietanki. Idealnie. I teraz rozpuszczam czekoladę. Czekoladę mam rozpuszczoną. Zobaczcie. Tutaj cały czas delikatnie podgrzewam i ponownie wlewam około stu mililitrów śmietanki. Idealnie. I cały czas mieszam. Łączę składniki. I teraz rozpuszczoną czekoladę przelewam do naczynia docelowego. Oczywiście na podgrzewaniu nie kończymy, ale wszystko po kolei. Teraz wlewam pozostałą część śmietanki. Dobrze mieszam. Całość przykrywam folią spożywczą, wstawiam do lodówki do całkowitego schłodzenia. Masę mam schłodzoną i teraz ją ubijam. I tutaj nie chodzi o to, żeby ją, tą śmietanę ubić na sztywno, tylko delikatnie ją napłużmy. Wiecie, ta masa musi być puszysta i delikatna. Masę mam ubitą, napuszoną. Taka masa jest delikatniejsza w swojej strukturze. I teraz przelewam do pojemniczka i wstawiam do zamrażarki na kilka godzin. W końcu po kilku godzinach mogę się raczyć tak wspaniałym smakiem lodów w ten upalny dzień. W końcu mogę spróbować tego fantastycznego smaku. Mm. Niesamowicie czekoladowe. Smakują bajecznie. Mm. Bajunia. Przepyszne. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja nakładam konkretną porcję. Bajunia.